W najbliższą sobotę 27 listopada przypada 12. Dzień Otwarty Notariatu. Tego dnia będzie można uzyskać telefonicznie lub za pośrednictwem mediów społecznościowych bezpłatną poradę prawną. O co można zapytać notariusza? O wszelkie sprawy i czynności, w przypadku których możliwe jest lub wręcz wymagane sporządzenie aktu notarialnego. Chodzi na przykład o kupno i sprzedaż nieruchomości, testament, umowy pożyczki, umowy działy spadku czy podziały majątku wspólnego po rozwodzie. Jak wyjaśnia notariusz Małgorzata Muszalska, ogólnopolska koordynator Dnia Otwartego Notariatu, notariusz pomoże nam lepiej zabezpieczyć nasz majątek oraz uchroni przed negatywnymi konsekwencjami decyzji prawnych. W sobotę na pytania odpowiadać będzie ponad 300 notariuszy z całej Polski. Zainteresowani poradą mieszkańcy Poznania i okolic, w tym również Leszna, powinni kontaktować się telefonicznie między godziną 10 a 16, dzwoniąc pod numer 61 669 81 89. Z kolei pod numerem 22 102 10 09 porozmawiać będzie można z ekspertami Biura Rzecznika Finansowego.